I teraz, kurwa, kurwa, cztery sery, cztery sery, ona jebnie, ona jebnie, kurwa mać,
No dawaj, dawaj, dawaj. Co jest?
ale się jara.
Kurwa, aparat mi się rozjebał w telefonie, weź szybko,
Ona jebnie. Tak.
Jak to się rozjebał?
kurwa.
Jak to się rozjebał?
<laughs> No normalnie, kurwa.
Co ty pierdolisz? Ja pierdolę, ała, ała, kurwa jebana pierdolona karma, co jest kurwa grane?
No nie, o kurwa.
Niech to chuj, kurwa. Wszyscy leżymy! Co jest, kurwa? Nie! <laughs> Nie wierzę! Nie wierzę! Ja pierdolę, wszyscy leżymy! Wszyscy leżymy, kurwa! Mayday! Mayday! To jest lokalne czy nie? Kurwa, gagatku! Oła! Ty skurwysynie! O ty skurwysynie jebany! Kurwa, to jest pierdolony, kurwa, jakiś Bóg! Kurwa, zajebany!